Witajcie w kolejnym odcinku. Jak wiecie, na początku naszej kampanii chcemy skupić się przede wszystkim na reformie edukacji. Dlatego dzisiaj wyjdziemy na miasto, żeby sprawdzić, czy Polacy zgadzają się z naszymi poglądami.
Zrobimy to w postaci sondy i przepytamy sto losowych ludzi.
O, widzę pierwszą osobę. O. Ku- Czy uważasz, że można coś zmienić w polskim systemie edukacji?
Nie ma, uważam, że, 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 że nie.
Tak. Jak najbardziej.
Tak.
Tak.
Zdecydowanie tak.
No na pewno.
E, no myślę, że tak.
Można. Tak.
Zawsze można coś poprawić.
Trzeba.
Uważam, że można, ale wątpię, żeby polskie państwo coś z tym na ten moment zrobiło.
Czy według Was dzieci powinny uczyć się bez poczucia lęku i stresu?
Tak.
No z pewnością.
Tak.
Jak najbardziej.
Tak.
Tak. Tak. E, tak, powinno.
Nie, tak, tak.
No to akurat oczywiste.
Tak, zdecydowanie.
Powinny.
Tak.
No oczywiście.
Myślę, że zdecydowanie tak. Ta, dzieci nie powinny być ani przez nauczycieli, ani przez rodziców namawiane na naukę czegokolwiek konkretnego.
Czy uważacie, że nauka może być przyjemnością?
Tak. Tak.
Tak. Tak, na pewno.
Tak, może być.
Zależy od osoby, która uczy.
Tak, tak.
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 Może być i powinna być.
E, może być jak najbardziej.
Tak, jasne, to jest oczywiste.
Oczywiście, że może i nawet powinna być. Wtedy by myślę, że dzieci bardziej się przykładały do nauki.
A czy w takim razie według Ciebie gry komputerowe są przyjemnością?
Też są na pewno przyjemnością.
Tak.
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 Oczywiście, że tak.
Tak.
Tak jest i polecam.
Tak. Tak, jest przyjemne.
Dla mnie nie są.
Tak, raczej.
No tak, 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 no tak.
Tak.
A nie wiem, w dzisiejszych czasach podstawowe oderwanie się od takiej rzeczywistości, żeby choć sobie, wrócić sobie po ośmiu godzinach ciężkiej szkoły do domu, zagrać sobie dwie, trzy gierki.
Czy uczyłaś się w szkole definicji i dat?
Nie.
Nie uczyłaś się.
Tak, pełno tego było.
No tak, tak.
Tak. Tak.
No tak, tak.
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 Bardzo mnie to irytowało zawsze, że od początku edukacji uczyłem się co od września do maja stopniowo tego wszystkiego, co się działo parę tysięcy lat przed naszą erą i nigdy nie doszedłem przez całą swoją edukację do lat osiemdziesiątych czy na drugiej wojny światowej, czyli tego, co tak naprawdę jest najbardziej potrzebne do dzisiejszej codzienności.
Czy zgodzicie się z twierdzeniem, że znajomość dat nie prowadzi do szczęśliwszego życia?
Tak.
Łatwiej rozumieć na pewno.
Tak. To zależy, bym powiedział.
Tak.
Tak. E, no nic nie pamiętam z dat, więc średnio.
Okej.
Okej.
Po co mi to wiedzieć?
Nie, w ogóle.
Nie pomogły wam jakoś
No nie.
Po części tak, zależy w jakim kierunku człowiek będzie chciał się rozwijać. I
Tak, tak, znajomość dat totalnie nie odzwierciedla wiedzy, tylko czysto takie informacje, które tak naprawdę ci się nie przydają bezpośrednio w życiu.
Nie zgodzę się.
Okej.
Czy w szkole powinniśmy się uczyć odróżniania emocji?
Tak.
Tak.
Tak, na pewno.
Tak.
Tak, tak, no to z tym jest obecnie bardzo duży problem, także naprawdę no, szkoła na tym polu bardzo zawodzi.
Tak, zdecydowanie za mało jest takiego podejścia do ucznia w sposób emocjonalny, tylko bardziej tak się podchodzi numerkowo i przedmiotowo. Jesteśmy numerowani, zaznaczeni w dzienniku i oceniani i po prostu szufladkowani według
Myślę, myślę, że powinniśmy się uczyć wyrażania emocji.
Ogólnie ja jestem za tym, żeby to rodzice decydowali, prawda, czego mamy się uczyć.
To rodzic powinien decydować, co jest dla niego najlepsze.
Zdecydowanie tak.
E, tak, na pewno.
Czy uważasz, że dzieci nie powinny być prześladowane w szkole?
Tak.
No tak.
Jak,
Jak najbardziej.
Tak.
Nie powinny.
Tak, tak. Teraz to jest ogromny problem, ale mówi się o tym dużo, ale się działa mało.
No tak, no.
Nie powinny być?
Tak.
No to tak.
Oczywiście, że nie powinny.
No nie powinny.
No na pewno, bo bezpieczeństwo w szkole jest bardzo ważne, więc...
No to jest oczywiste, tak.
Dziękujemy bardzo.